Hej wszystkim, witajcie na moim kanale, ja nazywam się Amelia i dzisiaj chciałam przyjść do Was, by porozmawiać z Wami o filmie Nosferatu. Parę dni byłam na tym w kinie, niestety nie mogłam być wcześniej, bo się rozchorowałam, więc praktycznie poszłam już pod koniec premiery tego filmu. Ale mimo wszystko długo na niego czekałam i chciałabym teraz o nim trochę opowiedzieć, o moich odczuciach po seansie, o tym, co mi się podobało, co mi się nie podobało i mówię to jako osoba, która nie oglądała Nosferatu tej pierwszej wersji oraz nie oglądała Drakuli, więc nie byłam zaznajomiona z takim treścią tego filmu, nie wiedziałam, czego się spodziewać, mniej więcej znałam opis tego filmu, ale bez takich większych szczegółów, więc z takiej perspektywy osoby, która nie była przygotowana, czego może się spodziewać, opowiem Wam o tym, jak mi się podobało. W klimacie też ubrałam taką bluzkę, a tutaj nawet mam ulotkę z tego filmu z kina. No i taki to był wstęp. Proszę o subskrypcję tego kanału, o zostawienie łapki w górę, obejrzenia do końca tego materiału i zaczynamy. Jeżeli miałabym teraz powiedzieć, czym był Nosferatu, co to właściwie jest, to możemy powiedzieć, że był to po prostu wampir i na nim ciążyła pewna klątwa, którą mogła zdjąć kobieta, ale tego się tak naprawdę dowiadujemy na koniec tego filmu. Mamy tutaj oczywiście Lily Rose Depp i nie ukrywam, że specjalnie poszłam na to do kina, bo chciałam zobaczyć ją w tej roli, szczególnie że tak ładnie wyglądała. I jej postać jest taka, mm, nie wiem, czy to jest pierwsza, czy to jest główna rola, bo wydawałoby się, że no jakoś porówni ona i ten jej mąż są gdzieś tymi pierwszymi postaciami. Ona ma takie jakby ataki, opętania, lunatykuje, no nie wiadomo tak naprawdę dlaczego. Potem dowiadujemy się, że złożyła ona jakąś przysięgę i jest połączona z tym wampirem Nosferatu. I ogólnie jeśli chodzi o film, w sposób jaki jest nagrany, w klimacie tym gotycko-mrocznym, to jest po prostu świetny, naprawdę jest świetnie nagrany. Jeżeli chodzi o te przejścia, kamery, wszystko, światła, daje to super klimat, bo przez większość filmu jest taki ciemny, niebieski, yy, światło, takie jakby była dosłownie noc i księżyc w pełni i taki, tak wygląda, tak jest nagrany ten film. Więc jeśli chodzi o sposób, w jaki jest nagrany, to po prostu bajeczny. Ale to, co mi się nie podobało, to to, że akcja tego filmu zaczęła wdrażać widza w historię jakoś tak od połowy filmu. Tak naprawdę pierwsza część totalnie nie wiedziałam, o co chodzi. Jako widz, który też nie oglądał poprzednich części i nie wiem, no nie wiedziałam po prostu, o co chodzi. Gdzieś między wierszami było powiedziane, że tutaj jest jakaś przysięga, jakaś klątwa. No, gdzieś tam widz też domyślał się, że jak ten mąż głównej bohaterki poszedł do tego zamku, no to coś nie tak jest z tym gościem. Gdzieś tam zapala się lampka, że to jest raczej zły charakter, ale nie ma tego powiedzianego wprost, nie ma wytłumaczonego, Historii tych bohaterów, może tak. Żałuję, że nie było pokazane, w jaki sposób ona zawarła ten pakt, jakieś yy, pokazanie, jak to wyglądało, bo tak naprawdę było tylko po, potem powiedziane, że ona złożyła jakąś przysięgę i teraz są jej po prostu skutki. Więc myślę, że można było lepiej wykorzystać pierwszą część filmu, bo tak naprawdę była tam podróż tego męża głównej bohaterki, jakaś wioska indiańska i moim zdaniem było to trochę niepotrzebne. Dopiero od, od drugiej połowy filmu gdzieś tam ta akcja trochę ruszyła. I taka ciekawostka, o której ja się dowiedziałam dopiero po seansie, że tego Nosferatu gra aktor, którego grał, aktor grał klauna z filmu To. Więc to też bardzo ciekawe, że ma taką charakteryzację, że jest nie do poznania. Jeśli chodzi o postać, która mi się nie podobała i mogłoby dla mnie nie być jej w tym filmie, albo po prostu zdążyłam ją bardzo nie polubić, to był ten gość, który był sługą Nosferatu i był taki, wiecie, oszalały na punkcie tego Nosferatu, chciał mu służyć, zabijał zwierzęta, no ogólnie dziwna postać. Też właśnie mi się nie podobało, że on był pokazany jako taki szaleniec i nie było powiedziane, kim on jest i w sumie umarł i dalej tak naprawdę nie ma rozwiniętej jego postaci, więc jest taki, żeby dodał dramaturgii, trochę tam pokrzyczał, pokrzyczał i zniknął. Więc jego rola mi się nie podobała, ale potem było ciekawsze, jak już ten Nosferatu do tego miasta przybył, była ta rodzina, z którą y, Lily Rose Depp, aktorka, która grała postać w filmie, przebywała z taką koleżanką, z jej rodziną, oni popróbowali jej pomóc, jakichś tam naukowców, lekarzy, badaczy przyprowadzali do tego domu, żeby ją badali, skąd te ataki, bo ona ciągle miała te ataki. Jeśli chodzi o grę aktorską Lily Rose Depp, to nie powiem, była ona dobra, tylko w niektórych momentach ona tak udawała, że nie wiedziałam, czy to ona zażartuje, czy naprawdę teraz ma atak. Była tam jedna scena taka, jak z mężem grała taką pikantniejszą scenę, to po tym ich akcie ona jakiś tam atak dostała i ja nie wiedziałam, czy ona udaje, czy naprawdę dostała, bo to tak dziwnie było zagrane. Ale nieważne, wiem, o co chodziło, żeby pokazać ten okultyzm, żeby pokazać te egzorcyzmy. Wiemy, jaki był zamysł, ale czasami trochę było tego za dużo moim zdaniem, bo co chwilę miała jakiś atak. No i jak mówię, w drugiej połowie było ciekawsze, jak ten Nosferatu przybył do miasta, jak już odkryli przyczynę tych ataków, dlaczego ona je ma. Zaczęło się wydawać więcej, wyszło na jaw więcej szczegółów, do tego doszła zaraza, nie wiadomo, czy to było klątwa Nosferatu, czy właśnie zaraza, która przybyła ze szczurami, więc tam wątek się trochę zaczął rozwijać. No i potem była też taka akcja, że tego widza trzymała w napięciu, kiedy ten Nosferatu powiedział, że daje trzy noce i ona się ma mu oddać, a jeżeli nie, to będzie zabijał po prostu jej przyjaciół, rodzinę i wszystkich.
No i w tych ostatnich scenach filmu działo się najwięcej, gdzieś tam śmierć tych główniejszych bohaterów, dzieci, no i tak naprawdę potem poświęcenie głównej bohaterki dla dobra ogółu. No i było takie niby poświęcenie, że ona odda się temu okropnemu, brzydkiemu wampirowi, ale z drugiej strony ona złożyła mu kiedyś tą przysięgę i pragnęła w głębi duszy tego, żeby się mu oddać. No i na końcu scena jest dosyć przykra, ponieważ nie będę spoilerować, ale jak ten Nosferatu, albo nie będę tutaj spoilerować, ale no taka scena dosyć przykra. Film też tak dosyć się kończy w dosyć przykrym y, cieniu. No i jest to dziwny film, jakbym miała to tak podsumować. Myślę, że nie każdemu się spodoba, nie każdemu przypadnie do gustu. Moim zdaniem nie był on najgorszy, nie był on najlepszy. Nie żałuję, że na niego poszłam do kina, szczególnie, że wiedziałam, że on jest dostępny na internecie, bo aktualnie ten film chyba nawet przed premierą był już dostępny w internecie. Ja go nawet dwa razy chciałam obejrzeć, ale oglądałam tak ten pierwszy fragment, jakoś tak, nie wiem, na komputerze mi się tego nie chciało oglądać, mówię, nie no, idę do kina, wielki, wielki monitor, będzie ciemno, będzie klimat, trzeba to obejrzeć w kinie. No i myślę też, że fajniejsza zabawa jest na Nosferatu w kinie, no bo jednak wiecie, ciemno, taki klimat, to jest taki idealny horror kinowy. No i ja jeszcze bardzo lubię Lily Rose Depp jako aktorkę, więc chciałam sobie zobaczyć, jak zagra i też mówię, dla niej poszłam tak zobaczyć tą jej rolę. Więc jakbym miała to podsumować, to film nagrany w fajnym klimacie gotyckim, ciemnym, nocnym. Jeśli chodzi o fabułę, to można było zmienić parę rzeczy, bardziej wprowadzić tego widza w ten świat, ale generalnie da się z tego wyciągnąć jakąś całość i zrozumieć bez oglądania tych poprzednich jakichś filmów Drakuli czy Nosferatu pierwszego. No i tak, to chyba będzie wszystko, co chciałam powiedzieć. Opisałam cały film, wszystkie moje przeżycia po seansie. Jeżeli byliście w kinie, to dajcie znać, jak Wam się podobało, to chętnie porównam sobie opinie z innymi osobami. No i wiem, że nagrywam trochę późno po premierze, bo tak naprawdę ten film już niedługo będzie przestan- przestaną go puszczać w kinie, ale uznałam, że skoro i tak leciał na C D, na Wider i tak był dostępny w internecie, to no raczej nawet jeżeli bym poszła jakoś tak szybko na premierę, to i tak już większość osób to oglądało. Podobna sytuacja jak z Jokerem, jak poszłam do kina na Jokera, a potem jak wróciłam do domu, to on był już dostępny na Wider. No ale tak naprawdę decyzja należy na was, dla, do was, czy wolicie obejrzeć w domu, czy iść do kina i wydać na bilet. Ja poszłam. No i tak, tak jak mówię, to już wszystko. Dziękuję za oglądanie tego materiału. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, do zostawienia łapki w górę i do wyczekiwania na kolejne filmy, które będą się pojawiały. A jeżeli nie widzieliście, to zobaczcie poprzednie filmy. No i co? Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!